Cześć, witamy wszystkich bardzo serdecznie. Z nami dzisiaj jest Kasia Runowska. Kasiu, jakbyś mogła na początek powiedzieć w ogóle, skąd ty do nas przemawiasz?
Cześć wszystkim. Ja obecnie jestem w Hiszpanii, w przepięknym Torrevieja nad morzem.
No właśnie, widzicie, u nas dzisiaj burzowa pogoda, a u ciebie, Kasiu, pewnie słonecznie. Jeszcze w morzu się dzisiaj kąpałaś.
Tak, tak. Dzisiaj woda była tak ciepła jak powietrze, że było super.
<laughs> No właśnie, Kasia, Kasia jest w Hiszpanii, kąpie się, widzicie, w cieplutkiej wodzie. I no właśnie, chciałem cię, Kasia, popytać, jak to, jak to jest, że teraz jesteś właśnie w tej Hiszpanii, a nie w Polsce? Dlaczego jeszcze wakacje się na dobre nie rozpoczęły, a ty już tam jesteś? Więc może na początek jakbyś mogła nam przybliżyć, czym ty się w ogóle zajmujesz?
Ja prowadzę biznes Herbalife, czyli pomagam kobietom i mężczyznom poprawić sylwetkę, samopoczucie, zdrowie poprzez wprowadzenie nawyków żywieniowych i uczę też, w jaki sposób można zarabiać, pomagając innym wyglądać i czuć się coraz lepiej.
No właśnie, czyli y, pomagasz y, ludziom poprzez zmianę nawyków ży- żywienia, aby oni po prostu lepiej funkcjonowali na co dzień.
Tak, tak, zgadza się.
No właśnie, ale Kasia, powiedz mi, jak, jak to w ogóle się ma odpowiedni styl żywienia do naszego funkcjonowania dobrego na co dzień?
No to ma ogromny wpływ na jakość naszego życia, no bo kiedy dostarczamy do naszego organizmu wszystkich składników odżywczych, jakie potrzebujemy, no to wtedy mamy więcej energii, dzięki temu chce nam się robić więcej rzeczy, wtedy po pracy mamy ochotę na to, żeby się na przykład bawić z dziećmi, wychodzić ze znajomymi na spotkania. Zdrowe odżywianie też przekłada się na wydajność umysłową, bo dzięki temu możemy wykonać więcej pracy w krótszym okresie czasu, dzięki temu więcej zarobić. No i myślę, że jedna z ważniejszych rzeczy dla wielu osób, dzięki temu poprawiamy też swój wygląd, swoją sylwetkę, hamujemy starzenie się. To przekłada się na pewność siebie, a co za tym idzie na nowe znajomości i lepsze relacje z bliskimi.
No właśnie, no to ja, jakie po prostu to jest holistyczne, prawda? Ile rzeczy tutaj można poprawić. A Kasia, dlaczego akurat to, a dlaczego akurat właśnie, właśnie Herbalife, właśnie rzecz związana z odżywianiem?
Tak, tak.
Widzę, że tutaj telefony dzwonią.
Tak, tak, tutaj <laughs> cały czas do mnie dzisiaj wydzwaniały telefony. No dlaczego zdrowe odżywianie? No bo od zawsze byłam związana z tematem zdrowego stylu życia. Ciekawiło mnie to, jak można poprawiać funkcjonowanie naszego organizmu, tak żeby się lepiej czuć, mieć jeszcze lepsze wyniki w sporcie, lepiej wyglądać. Ja też studiowałam fizjoterapię, a zdrowe odżywianie to jest połączenie, Herbalife właśnie to jest połączenie i sportu, i odżywiania, i pozytywnego nastawienia do życia, i rozwoju osobistego, także takie holistyczne podejście do życia.
<laughs> No tak. Tak, jak z tym polepszaniem żywienia? Też, też holistyczna sprawa.
Tak.
Kasia, jakbyś mi, jakbyś nam mogła przybliżyć, bo wiadomo jak to jest z tym biznesem, to nie jest, e, to nie jest droga usłana różami, prawda? Jakieś przeciwności losu po drodze zawsze się nadarzą w tym tworzeniu własnych struktur, własnych biznesów, własnej drużyny. I powiedz mi, z jakimi przeciwnościami losu musiałaś się mierzyć na przestrzeni właśnie tej swojej biznesowej przygody?
No trochę było tych przeciwności. Według zasady Pareta osiemdziesiąt procent trudności jest w nas samych, a tylko dwadzieścia procent pochodzi z czynników zewnętrznych.
A,
No i tak też było w moim, w moim przypadku, no bo ja kiedyś byłam bardzo nieśmiałą osobą, bałam się rozmawiać z ludźmi, odebrać telefon, a tym bardziej występować publicznie.
ciekawe. O.
No ale zaczęłam nad tym pracować, chodzić na szkolenia, no i dzięki temu teraz już zagadanie nieznajomego nie sprawia mi trudności. Dzięki temu też zgodziłam się, żeby tutaj wziąć udział na wywiad z Tobą i traktuję to jako po prostu wyzwanie na to, żeby się stawać lepszą wersją siebie.
<laughs>
No i też, do...
Ale tutaj takie spotkania na Zoomie to chyba już codzienność, prawda, u ciebie?
no tak, tak, no na Zoomie to tak, ale wiesz, to już kilka,
<laughs> Jak ryba w wodzie się czujesz tutaj, Kasia.
zawsze jakieś emocje w tym są.
<laughs> No tak, no tak.
Też dla mnie dużym wyzwaniem było to, żeby założyć własną firmę i zadecydować o tym, żeby zajmować się pełnowymiarowo biznesem Herbalife, zamiast pójść tradycyjną ścieżką, jak większość moich znajomych, tak by po studiach pracować na etacie według kierunku, który przez pięć lat studiowałam.
A. No tak, no tak. Jest to, jest to inny model biznesowy. A właśnie a propos tych wyzwań, to Te wyzwania, te przeciwności losu, które w tobie były, no to co, jakbyś mogła przybliżyć, co to było? Co to było? Bo właśnie zazwyczaj ludzie to widzą przeciwności losu, że o, tu te zewnętrzne, nie? Że tutaj jest problem taki, bo duże podatki, tutaj jest taki problem, bo ten pan jest dla mnie niemiły i nie mogę swojej firmy zarejestrować i to jest trudniejsze. Tutaj jest problem taki, bo ja widzę to i to, a ludzie właśnie nie widzą tego, co jest w środku, co jest w nas. Jakbyś mogła przybliżyć, jakie ty miałaś właśnie te przeciwności losu wewnętrzne.
No właśnie dzięki szkoleniom zrozumiałam, że to wszystko to tak naprawdę to są moje problemy, a nie jakieś zewnętrzne problemy, no bo jedni mogą to traktować jako problem, inni jako wyzwanie, jeszcze inni jako motywację do pracy. No jakie ja miałam przeciwności? No może to, żeby pogodzić tutaj Herbalife i robienie własnego biznesu ze studiami. Musiałam to dobrze ogarnąć czasowo. Na początku już...
To poczekaj, poczekaj, Kasia. Yy, Herbalife, yy, własna działalność, jakiś własny...
No nie, to już razem połączone.
A, to razem, to jest jako jedno. I czyli Herbalife i studia, tak? To dwie rzeczy.
Tak, tak.
A.
Tak. To właśnie było dla mnie też dużym wyzwaniem, żeby to ogarnąć czasowo, żeby i wyrabiać się z nauką i z egzaminami na studia i żeby jeszcze oprócz tego tutaj pozyskiwać nowych klientów, partnerów i się szkolić w tym temacie.
I miłość. No. No, no, no. Ale to mam...
Ale wszystko da się zrobić. Dzięki temu, jak kończyłam studia, no to już wiedziałam, co mnie czeka. Tutaj już jak moi znajomi się zastanawiali jeszcze, co mają z życiem robić, to ja już tutaj wiedziałam, w jakim kierunku mam zdążać.
Kasia już wiedziała. <laughs>
Tak, i to mi się bardzo opłaciło.
Dobra, czyli mamy chwileczkę, czyli mamy dwie rzeczy. Yy, własna słabo, słabość wynikająca z introwertycznej natury, że bałaś się rozmawiać z obcymi, bałaś się inicjować te kontakty. Druga to jest taka, że yy, jaka była druga, Kasia, jakbyś mogła przypomnieć?
No to też, że studiowałam i czasem brakowało mi czasu
No właśnie. No właśnie, że musiałaś łączyć.
i tego skupienia.
No właśnie, musiała łączy, musiałaś łączyć. Yy, musiałaś tak działać, żeby to wszystko wychodziło. I studia, i właśnie tworzenie Herbalife, prawda? A jeszcze jakbyś mogła podać trzecią sprawę, która właśnie tu był, był, było to wezwanie, wyzwanie wewnętrzne.
Hmm. Trudne pytanie.
Możesz tu nie przejmuj się, możesz jakąś bombą zajechać.
<laughs>
Czym to wyzwanie było większe, tym lepiej, słuchaj.
No oczywiście też sama pewność do firmy, do produktów, to jak na początku zaczynałam, no to nie byłam tego taka pewna, nie wiedziałam, że to są tak świetne produkty, które dają niesamowite rezultaty. Musiałam się dopiero po kilku miesiącach przekonać, kiedy sama na sobie zobaczyłam te rezultaty i kiedy moja rodzina e, też tych rezultatów doświadczyła.
A. No okej, no to widzisz, Kasia. Mamy te trzy rzeczy. Yy... No właśnie, ale przecież ty, my tutaj rozmawiamy ze sobą online. No nie chodzi o tą całą pandemię i tak dalej, tylko właśnie o odległość, która nas dzieli.
<laughs>
Bo przecież, tak jak na początku mówiliśmy, ty jesteś w Hiszpanii, my tutaj jesteśmy w Polsce, przynajmniej ja, nie wiem jak tutaj widzowie. Ale kurczę, Kasia, skoro tam sobie siedzisz, bo nie jesteś tam na tydzień, tylko prawda dłużej. Ile tam jesteś?
No już tam jestem od dwóch tygodni, a jeszcze przede mną jakieś trzy tygodnie.
No właśnie, czyli jesteś tam ponad miesiąc. I wytłumacz, jak ty to zrobiłaś, że możesz sobie na to pozwolić.
No to wynika z dwóch rzeczy. Po pierwsze, nauczyłam się pracy online, no bo tutaj pandemia to tak naprawdę była dla nas wszystkich pomocą. Dzięki temu nauczyliśmy się, w jaki sposób pracować z osobami, które są w innym zakątku Polski, za granicą. No i dzięki temu mogę prowadzić ten biznes z dowolnego miejsca na świecie. No a druga rzecz to jest taka, że już mam kilkanaście osób w swojej organizacji, która też się odżywia, która też robi ten biznes. W związku z tym już mam pasywne dochody, no i mogę sobie pozwolić na to, żeby wyjechać na kilka tygodni za granicę i nie martwić się zarobkami.
Ale to rozumiem, że pasywny dochód to są pieniążki stałe co miesiąc na konto, ale do tego jeszcze działasz, prawda, w Hiszpanii.
Tak, tak, tak.
Spotkania online.
Tak, właśnie tak jak mówisz.
Hmm? Okej, i właśnie to, to, że działałaś, to masz ten psychu, przychód pasywny i on ci daje właśnie możliwość tego, żeby właśnie sobie zrobić taką dłuższą podróż.
Tak.
Hmm. No tak, wyśmienita sprawa, prawda? W jeziorze się teraz, nie w jeziorze, widzisz jaką ja mam mentalność, nie? Ja do jeziora jeżdżę się kąpać po prostu. W morzu, w morzu, przepraszam.
To jest na pewno coś znakomitego.
Ale to dlatego, że dzisiaj o tym jeziorze rozmawialiśmy, bo też mówiłeś, że,
A no właśnie. <laughs> A no właśnie, bo...
że u was ciepła woda.
No właśnie, u nas nie jest tak źle. Można się bardzo fajnie wykąpać. Nie, nie ma, nie ma, nie ma tej sfery psychicznej, że woda zimna to nie wchodzę, nie? Tylko po prostu się wchodzi i się kąpie, nie? Kasia, na koniec już tutaj te jeziora zostawmy i te morza. Powiedz, czego byś chciała życzyć naszym widzom? Widzom Postaw na Przedsiębiorczość.
Ja bym chciała życzyć Wam, żebyście podążali za swoimi marzeniami, żebyście przebywali z pozytywnymi ludźmi, takimi jak na przykład Mikołaj, żeby się samokształcili i nie bali podejmować nowych wyzwań, bo jeśli czegoś naprawdę chcecie, no to wszystko można osiągnąć i wszystkiego można się nauczyć, a przez to zdobyć wiele szczytów na tym świecie.
O, dziękuję. Mi jest bardzo miło i tą klamrą zamykamy wywiad. Ja dziękuję Wam, że byliście. Dziękuję Tobie, Kasiu, że zgodziłaś się mimo pewnych komplikacji, że udało się to nagrać. Także dziękujemy za życzenia. I Kasia, mam nadzieję, że do zobaczenia, tylko tym razem może już w Polsce.
Dziękuję bardzo i do zobaczenia.